Dzień dobry kochani, zadzieram kiece i lecę dzisiaj prosto z Karaibów. Moi drodzy, zabieram Was na poranny spacer. Pokażę Wam moją najbliższą okolicę. Opowiem Wam, co tutaj robię, dlaczego tutaj, jak długo tutaj zostanę, co będzie się działo przez najbliższe miesiące na kanale YouTube. A na koniec będzie niespodzianka, bo będzie się działo już jutro, moi drodzy, i to nie na YouTube, ale na antenie telewizji polskiej. Zadzieram kiece i lecimy! No i znowu, kochani, jestem na Curacao, na Curacao. Opowiem Wam dzisiaj troszeczkę o tym, co ja tutaj właściwie robię, dlatego że, jak wiecie, byłam już tutaj. Ci, którzy mnie oglądają od jakiegoś czasu, wiedzą, a z zasady raczej nie wracam do tych samych miejsc. Spędziłam tutaj moją kwarantannę, wylądowałam tutaj w styczniu y, zeszłego roku i utknęłam. I spędziłam tutaj siedem miesięcy, bardzo ładne siedem miesięcy. W sierpniu dwa tysiące dwudziestego roku wyspę opuściłam i poleciałam znowu na mojej kiecy zwiedzać świat. No i od tego sierpnia byłam w Holandii, w Polsce, w Austrii, we Włoszech, w Turcji, w Hiszpanii i chyba to wszystko. I na Bonaire, tutaj sąsiednim jeszcze. Natomiast tutaj nie ma prawie kowida. Tak jak widzicie, spaceruję sobie bez maski, oficjalnie i legalnie. Maskę zakładamy tylko wchodząc do sklepu. Plaże są otwarte, wszystko jest otwarte, właściwie wszystko jest normalnie. Poza tym, że nie wolno spożywać alkoholu w miejscach publicznych, łącznie z barami i restauracjami. To znaczy już się nie sprzedaje po prostu nawet piwa w knajpie. Nie wiem, jak długo to potrwa, ale aktualnie tak to wygląda. Właściwie mnie to jakoś nadmiernie nie przeszkadza, chociaż przyznam, że lubię sobie lampkę wina przy zachodzie słońca wypić. Kolejnym delikatnym minusem, chociaż nie związanym z kowidem, jest to, że jesteśmy w porze deszczowej i bardzo dużo pada. I teraz zbierałam się na mój spacer, żeby Wam pokazać troszkę okolice i już mi się takie chmury zbierają. I one nie wyglądają nadmiernie groźnie, ale tutaj czasami tak jest, że one nie są groźne, a potem z tego jest taka ulewa, więc nawet mam ze sobą w moim plecaczku e, kurteczkę przeciwdeszczową, tak na wszelki wypadek. Ktoś mnie ostatnio pytał o to, jak wyglądał tutaj Nowy Rok i Sylwester, bo ja przyleciałam chwilę przed Sylwestrem, to coś Wam pokażę. To są, kochani, resztki po fajerwerkach. Dzisiaj mamy ósmego stycznia i no jest tego po prostu tutaj niesamowicie dużo nadal. W Sylwestra po prostu oszaleli, było tego niewiarygodnie dużo. Fajerwerki na Curacao można zobaczyć niemal każdego wieczoru, dlatego że tutaj trochę jak w Europie na Malcie, bo na Malcie też jest takie wielkie zamiłowanie do fajerwerków, tutaj też. Natomiast jeżeli chodzi o Sylwestra, to po prostu był odjazd. Zaczęli już dzień przed Sylwestrem i właściwie cały dzień, całą noc, a jeżeli chodzi o północ, to już po jedenastej się zaczęły strzały i właściwie bez przerwy do godziny pierwszej po prostu wszędzie, gdzie się nie spojrzało, to po prostu były wybuchy.
Strasznie tutaj wieje, więc nie wiem, czy mnie będzie <laughs> słychać przez chwilę. Ale jeżeli chodzi o Sylwestra, to ja spędziłam go bardzo spokojnie w gronie najbliższych znajomych i właściwie o godzinie pierwszej już byłam grzecznie w łóżku, także tylko aby zaczekać, wypić lampkę szampana i życzyć sobie szczęśliwego nowego. Nie było szaleństw, tak jak mówię, troszeczkę COVID tutaj zmienił też obchody tego dnia na wyspie. Natomiast generalnie kowida się nie odczuwa. No i tutaj już dochodzimy do wody, to jest mniej więcej dziesięć piętnaście minut piechotą ode mnie. Chyba dziesięć, a do samej plaży, żeby już na jakiejś plaży usiąść tak około piętnastu do dwudziestu minut. Także spróbuję na tę plażę teraz dojść, taką najbliższą. Usiądę sobie pod parasolem, gdyż za chwilę pewnie zacznie lać i opowiem Wam trochę o tym, dlaczego tu jestem i co tutaj robię. I tak oto, kochani, docieramy na plażę. Taką, jak widzicie, mocno lokalną. Nie ma palemek i kokosów, ale za to nie ma też ludzi. Tam za mną na przykład jest jeden z ewenementów tej wyspy, którego ja nie rozumiem i po prostu nie mogę zakumać, dlaczego ktoś by to zrobił. To jest taka wielka łódź, taka industrial, wiecie, gdzie tam e, jakieś przewoziło się jakieś różne rzeczy. Ona utknęła tutaj kiedyś, wiele lat temu, znaczy wiele, kilka lat temu i tak jest, po prostu stoi sobie tam. Oni tam coś na niej robią, robią różne roboty i tak dalej, natomiast strasznie to szpeci w ogóle całą okolicę tutaj, bo ta łódź jest ogromna i właściwie z każdej plaży tutaj wokół widać głównie to. Natomiast jak się spojrzy w drugą stronę, uwaga, to jest widoczek taki. Mimo tych ciemnych chmur, które już tam się zaczynają pojawiać, to jest to bardzo przyjemna lokalna plaża. No i co, usiadłam sobie pięknie, super, parasole są, wszystko jest git i są takie fale, że mnie w ogóle nie słychać, tak więc teraz teleport będzie znowu. Cyk i jestem w nieco innym miejscu. Pomysł był na jeszcze inny, ale tutaj jest nieco zaciszniej. Chciałam pójść tam, patrzcie. Chciałam pójść tam, tam jest taki zamek i pod tym zamkiem jest taka milutka, maleńka plaża, ale ta wielka łódź, która tam szpeci, akurat tam są jakieś prace prowadzone. No i jest po prostu bardzo głośno, więc też nie ma sensu się tam pakować. Słuchajcie, tutaj mam taki błękit za sobą. I po prostu aż mi jest żal, bo nie wzięłam ze sobą bikini, nie mogę w to uwierzyć. I zastanawiam się, czy wskakiwać do tej wody po prostu w ubraniach albo całkiem naked i w dupie, trudno, bo naprawdę strasznie bym miała ochotę. Tym bardziej, że chmury się rozwiały i ogólnie jest bardzo, bardzo gorąco. Ale do rzeczy, bo miałam tutaj o czymś konkretnym opowiadać dzisiaj. Dlaczego znowu Curacao? Czy też Curacao, jak to się w Polsce mawia? Słuchajcie, sprawa jest prosta. Wyleciałam stąd w sierpniu ubiegłego roku i bujałam się po Europie, tak jak wiecie. Cztery miesiące w sumie byłam w Europie.
No i cóż, i wróciłam. Dlaczego? Z kilku powodów. Pierwszy i jakby najistotniejszy to jest to, że po prostu w czasach kowida okazało się, że podróże jednak są nieco trudniejsze niż ja sobie to wyobrażałam. My sobie tutaj żyliśmy w takiej bańce w zeszłym roku, po prostu do nas COVID praktycznie nie dotarł, było kilkanaście przypadków i po prostu oprócz tego, że czasami jakaś maseczka, czasami coś zamknięte i tak dalej, to właściwie tak się żyło jakoś z tą całą sytuacją. Natomiast w Europie, jak wylądowałam, to się okazało, że jest troszkę inaczej. No i mimo tego, że ja cały czas walczyłam o to, żeby podróżować i bujałam się, jak wiecie, dosyć sporo, to po prostu jest to bardzo trudne, skomplikowane i po prostu męczące. Także plan był na ten rok afrykański. Strasznie chciałam lecieć do Afryki i spędzić tam kilka miesięcy, ale no niestety nic z tego nie będzie. Również tutaj wchodzą w grę kwestie finansowe, bo ja nadal żyję głównie z moich oszczędności, robiąc tam sobie jakieś malutkie projekciki online. No i po prostu łatwiej jest zostać gdzieś na dłużej, bo jest to po prostu tańsze. Także zostaję na Curacao na dwa, trzy miesiące, myślę, i mam nadzieję, że wtedy sytuacja troszkę się zmieni i będzie można już trochę podróżować i będzie to wszystko inaczej wyglądało. Natomiast podczas tych dwóch miesięcy czy trzech najbliższych chciałabym przede wszystkim skupić się na tym, żeby rozwinąć właśnie tutaj kanał na YouTubie i moje social media i tak dalej. Po cichutku myślę o tym, żeby napisać jeszcze jakąś książkę. Jeżeli nie słyszeliście o tym, że napisałam jedną, to w zeszłym roku właśnie wyszedł mój ebook z poradami, jak podróżować tanio, także jeżeli chcecie się tego nauczyć, to polecam i zachęcam. No i cóż, i, i tak sobie będę trwać i po prostu nie ma co za bardzo planować, dlatego że to jest po prostu strata czasu chyba. No umówmy się, nadal ten, ten rok, przynajmniej początek dwa tysiące dwudziestego pierwszego będzie dość skomplikowany. Ja mam marzenia i mam jakieś takie cichutkie plany, ale no zobaczymy, jak będzie się sytuacja na świecie rozwijała. Oprócz tego mam kilka tutaj wysp wokół, które chciałabym zobaczyć i po cichutku sobie już szukam lotów. Nie wiem, czy się uda, bo to wszystko będzie zależało oczywiście właśnie od kowida i od cen lotów, bo powiem Wam, że ceny w porównaniu z rokiem poprzednim poszły mega w górę, jeżeli chodzi o loty na Karaibach, także no zobaczymy, czy się uda, ale bardzo bym chciała. No oprócz tego co, pogoda jest piękna, mimo tej pory deszczowej, widzicie, teraz zbierały się chmury, już przeszły, jest tak gorąco. Lazur morza po prostu, który zachwyca i oprócz tego tak dużo różnych aktywności, które można tutaj uprawiać, bo są tu jakieś górki, gdzie można pohajkować, jest mnóstwo miejsc do spacerów, do biegania, jest mnóstwo plaż, także właściwie codziennie można być na innej. Także jest bardzo dużo różnych opcji, jak rozkoszować się tą wyspą. Podsumowując rok poprzedni raz jeszcze, tak jak już mówiłam na story na Instagramie, był to bardzo dobry rok, mimo wszystkich tych komplikacji i mimo tego, że było ciężko i mimo tego, że moje plany były zupełnie inne, to po prostu przeżyłam wiele fantastycznych przygód, odwiedziłam wiele pięknych miejsc, nowych.
Podróżowałam sporo, bo dziesięć państw odwiedziłam, niektóre nawet kilkakrotnie w zeszłym roku, bo w Holandii byłam na przykład trzy razy przez przypadek. Natomiast sześć z tych dziesięciu państw to były zupełnie nowe miejsca, także chyba nie najgorzej. Jak na COVID to chyba nie najgorzej. Nauczyłam się divingu, freedivingu, pływałam z dzikimi żółwiami, e, śpiewałam na ulicach Trinidadu z mieszkańcami i generalnie dużo takich fajnych rzeczy się działo. Bardzo wielu fajnych ludzi poznałam. Ten ostatni miesiąc na Gran Canarii to również była super przygoda i bardzo się cieszę, że to zrobiłam. Pozdrawiam wszystkich znajomych z Gran Canaria. I e, także tak, no był to świetny rok, no. A poza tym to w ogóle zaczęłam całą tą jazdę z YouTube'em, słuchajcie, i strasznie mnie to bawi i bardzo lubię to robić i uwielbiam się z wami dzielić tym wszystkim, co się dzieje wokół mnie i całym tym pięknem. Zajmuje mi to bardzo dużo czasu, ale naprawdę sprawia mi to wielką radość. Mam nadzieję, że kanał się będzie rozwijał. Wśród pytań od was pojawiło się też pytanie, dlaczego tak szybko porzuciłam Gran Canarię. Plan był na miesiąc wstępny. Zakładałam, że być może zostanę dłużej, natomiast po prostu przeliczając koszty, e, okazało się, że właściwie na jedno wychodzi mieszkając tutaj i tam. Może jest tu minimalnie drożej. Natomiast e, generalnie jest cieplej i mogę dużo więcej robić rzeczy, które kocham, dlatego że ja tutaj spędzam głównie czas pod wodą. Uwielbiam snorkeling, diving i całą resztę, po prostu uwielbiam. I oczywiście na Gran Canarii też to mogę robić, prawda? Tylko że trochę mniej jest tam do zobaczenia i woda jest tak strasznie zimna. Niektórzy mi teraz napiszą w komentarzu, że nie jest, ale jest. No tutaj też teraz wcale nie jest aż taka ciepła. W sierpniu jak wylatywałam, była cieplejsza, ale no mimo wszystko można spędzić w wodzie pięć godzin, tak jak ja wczoraj i spoko, nie? Więc jest trochę inaczej. Gran Canaria jest piękna, mocno ją polecam. Było cudownie. Będę wracać, będę odwiedzała moich nowych znajomych, ale chyba to po prostu nie jest moje miejsce i tyle. Dostałam też już od Was pytania, od tych osób, które już wiedzą, że jestem na Curacao, co się na wyspie zmieniło przez te kilka miesięcy, kiedy mnie tutaj nie było. Powiem Wam, że niewiele w sumie. Jest więcej turystów, dlatego że kraj otworzył się na kilka innych państw w sierpniu chyba właśnie, chwilkę przed tym, jak ja stąd wylatywałam. Więc jest dużo więcej turystów, szczególnie teraz podczas Bożego Narodzenia, Nowego Roku i tak dalej. Wszyscy mają wakacje, więc tak. A tak poza tym to właściwie się niewiele zmieniło. Mam wrażenie, że rafa koralowa jest nieco bardziej zniszczona niż była i strasznie mnie to smuci, no ale niestety to jest wszystko nasza wina po prostu, ludzi. Jak tutaj przylecieć, bo też pewnie takie pytania się pojawią. Loty na Curacao są bezpośrednio z Amsterdamu, także musicie lecieć do Amsterdamu i z Amsterdamu lata K L M. Latał również T U I, aktualnie nie lata. Nie jestem pewna, kiedy te loty będą wznowione, natomiast K L M, jeżeli chodzi o koszty, to jest mniej więcej pięćset euro w dwie strony z bagażem podręcznym, bo niestety w K L M trzeba sobie dodatkowy bagaż wykupić, jak normalnie w tanich lotach europejskich. Czy to dużo, czy mało? Nie wiem. Wydaje mi się, że na taki daleki lot to nie jest źle. K L M to są super linie lotnicze, leci się w bardzo fajnych warunkach, fajne posiłki, bardzo fajna obsługa, także Jest to dużo pieniędzy, niewątpliwie, tak, ale ym, jeżeli sobie porównacie z innymi lotami na Karaiby, czy tam no, jakimikolwiek poza kontynent, to właściwie chyba to jest taka cena dosyć standardowa. Należy wykonać test na COVID, tak? siedemdziesiąt dwie godziny przed przylotem, tak samo jak siedemdziesiąt dwie godziny przed przylotem też do Holandii. Jeżeli sobie mądrze to zorganizujecie, to możecie zrobić jeden test i przez Holandię przelecieć i e, polecieć na Curacao z tym samym testem. Ja tak zrobiłam, natomiast to już trzeba sobie dobrze zorganizować czasowo po prostu. No i co, odpowiadam na pytania do Was, to teraz ja Wam jeszcze zadam pytanie. Co chcecie najbardziej zobaczyć z tego mojego świata na Curacao? E, czy chcecie zobaczyć przyrodę, czy chcecie zobaczyć miasto, czy chcecie zobaczyć świat nad wodą, czy pod wodą? E, czy wolicie zobaczyć rozmowy z lokalsami, czy może poszukam tutaj jakichś Polaków i zobaczymy, jak im się tutaj żyje. Dajcie mi proszę znać w komentarzu, co chcielibyście zobaczyć, co Was ciekawi. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania, jak się tutaj dostać, czy jakie są warunki, cokolwiek, to też piszcie koniecznie w komentarzach. Ja postaram się na bieżąco odpowiadać na te Wasze pytania. No i cóż, życzę Wam raz jeszcze szczęśliwego, nowego, pięknego dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Życzę Wam zdrowia, radości, słońca i oczywiście podróży. Tak, zadzieram kiece i lecę. Ach, i nie zapomnijcie kliknąć w suba, bardzo Was proszę. Bardzo mi pomaga to i bardzo mnie dopinguje. Wszystkie lajki, komentarze i suby. Dziękuję, dziękuję Wam, tak bardzo Wam dziękuję, bo ostatnio jesteście mega aktywni i dostaję taką ilość wiadomości, że czasami odpisuję z opóźnieniem, ale straszno mi to wszystko sprawia radość. Także dzięki serdeczne, trzymajcie się ciepło. Ach, jeszcze zapomniałam, Boże, jeszcze mam dla Was niespodziankę. A, dzisiaj jest sobota, to znaczy u mnie jest piątek, ale ten film pójdzie w sobotę. Jeżeli oglądacie filmy na bieżąco i oglądacie go w sobotę, to jutro, w niedzielę, będę w poranku T V P w pytaniu na śniadanie około godziny dziewiątej dwadzieścia. Będę opowiadała też o tym, gdzie jestem, co robię, jakie są plany i całej reszcie, także jeżeli chcecie jeszcze posłuchać mnie na antenie T V P, to będzie mi bardzo miło. Zapraszam, bardzo się cieszę na ten projekt też. Mam nadzieję, że pójdzie wszystko ładnie, bo będzie na żywo, także będzie troszkę większy stres niż teraz przed kamerą. Bardzo chciałabym mieć taki widok podczas tego wywiadu, ale niestety w związku z tym, że będzie to dziewiąta dwadzieścia waszego czasu, to będzie to czwarta rano mojego czasu. Także będzie po prostu akcja spokoju się działa przy dużej ilości światła, gdyż światła dziennego nie uraczymy. Dzięki raz jeszcze, pozdrawiam Was serdecznie, zadzieram kiece i lecę.